Szczerze powiem, że przekonał mnie trener Rumak. Znaliśmy się już trochę wcześniej. Wytłumaczył mi wizję klubu, jak będzie drużynę prowadził. Fajne miasto, dobrze zorganizowany klub. Dużo o nim słyszałem, dużo dobrych rzeczy. Było trochę powodów i szybko podjąłem decyzję. No, każdy zawodnik sobie stawia jak najwyższe cele i chciałby zakończyć sezon jak na najwyższym miejscu. Czas pokaże, dużo pracy przed nami, ale myślę, że drużyna jest doświadczona. Mamy bardzo dobre warunki do treningu, ale oczywiście ta liga jest ciężka i trzeba naprawdę dużo pracy włożyć w okres przygotowawczy, jak i w każdy mecz. Zobaczymy, co czas nam przyniesie.